Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem z Esmanem i nagramy sobie challenge.
Dzień dobry.
Challenge polega na tym, że jeżeli wejdziemy sobie do ustawień, jak wszystko się poruszamy i w ogóle, to możemy sobie zmienić właśnie strzał. Normalnie mamy strzał pod lewy, a celowanie pod prawy, przycisk myszy. Dzisiaj ja ze Esmanem zrobimy to na odwrót. To będzie straszne.
<laughs> Bardzo.
I już mamy to przestawione. Strzał, cel. Mamy jeszcze przestawione zmiana materiału budowlanego, wybór edycji budowli i jeszcze umieść budowlę też mamy. Wyzerowanie edycji budowli, wszystko na odwrót.
No.
No i to będzie straszne. Więc widzimy się w gierce. Gejzer, wiesz, darmowy.
Rozwal to. O, ktoś się odrodził.
Ej, no, czekaj. Ej, no rzeczywiście widzę. Ej, odrodził się, odrodził się.
O, mi, ktoś się odrodził.
Odrodzili się.
Go, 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 go.
Dobra, ty, czekaj, budowanie jest straszne. No. Ugh, nie, przyceluj najpierw.
Ale mój aim jest słaby.
No, mój też. Przecież to jest najtrudniejsza rzecz na świecie.
Czekaj, rzucam już 40.
Dobra, dawaj podjeżdżamy, może na blisko.
Ej, pokażę dwa razy.
Najlepsza taktyka PMM, po prostu trzeba trzymać jeden i drugi przycisk. O nie! O nie! Nie! Ratunku, ratunku! Ratunku!
Dostał po 60. Leży, prawie.
Dobra. Dobra, fajnie. GG, GG. Esman, wszystko w twoich rękach.
Wow.
Dobra, porobił. Porobił! Tak!
A!
Nasz człowiek.
Kolejni!
Nasz... Ej, kolejnych masz nad sobą.
I know, I know. O shit. Nie, to jest ten.
Chyba śmierć.
A! To nie moje. A ten się rozwala, okej. A!
Ajajaj. Ej, idą, idą, idą. Druga strona. Ej, widzę, widzę, idzie, u mnie. Nie trafiłem. Chodź, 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 chodź.
Idę.
Tutaj jest. Spoceniec!
Minus 30 dostał.
Dobra. Ginąłem, plecy dostałem. Jeszcze przez okno, ty. Przez okno jeszcze.
O, jak mam maców. I jak to nie miałem maców? Przecież miałem macy.
Dobra gra.
O szmacie. Mam typa. Leży.
Ja nie wylądowałem z tobą, więc wiesz.
No, I know.
O, źle przycelowałem.
Zabiłem.
Ej, mam dwóch typów, ale źle kliknąłem w ogóle przycisk. Może już poszli, a tutaj byli za tą ścianą.
Czy jeden?
Dobrze, dobrze, leży. Dwóch, dwóch zginęło, dwóch. Ej, dobra, to są ci, co ja się z nimi biłem.
Ale jeden leży, on miał loła, więc dlatego ja tak powiedziałem.
Tutaj o.
Strzelają do tego, do garażu. Uleczyli chyba.
Dobra, strzelam do nich. Nie, nie ten przycisk. Kurde. O tak o. Tutaj na górze są.
Może, daj, dynamit!
Czekaj, dynamity, dynamity.
Dobra, CC to typy.
Dobra, zabiłem! Jest! Żyjemy!
O! A, minus 95.
Nie, esman, nie umieraj! Nie.
Pije kewa przy mnie.
Nie umieraj!
O, dobija mnie.
Czekaj, kurde, nie ten przycisk. Znowu, no. Nie ten przycisk. No nie, znowu! Wychyl łeb.
Odrodzili się.
Dawaj twarz.
Będą się podjeżdżać. Dawaj. Dasz radę. O nie. Podjeżdżają się. Ej, bierz moją kartę, bierz moją kartę.
Dobra, czekaj, jak ja tam wejdę, nie? Bo ja tak średnio z mocami stoję.
No to weź tu jedną tą i... O, tutaj masz wejście i tu jest moja ściana.
Uff.
I szybko zedytuj to! Uciekaj riftem. Uciekaj riftem.
No właśnie wiem.
Chociaż nie dojdziesz do rifta. Już. Aj.
Ej, na boisku jest typ, na boisku jest typ. Nie żyje.
Ja go nie... Dobra, już.
Powaliłem, powaliłem.
Okej. Chyba się przyzwyczaiłeś. Tam, na tamtym domku.
O no, rzeczywiście typ. Dwóch typów, dwóch. To ja na ciebie czekam, chodź.
Czekaj, uciekaj, nie!
Chodź do mnie, chodź.
Uciekaj. Nie rób tego.
On berety, kurde. Ciuchy mi rzucił.
Minus 36 to są.
Dobra.
To o życiu jest. Jakiś bambolillo chyba. Nie. Jakiś kolejny typek. On też ma po życiu. Dojeżdżaj.
Dostaję, dostaję z drugiej. Oni wyglądają tak, jakby grali od wczoraj.
Leży?
Dobra, weź, dobijaj od razu, dobijaj, dobijaj. Albo ja dobiję. Dobra, nie ży...
To jest typek.
Ej, drugi! Drugi mnie podjeżdża.
Ma pompę.
Dobra, nie, leży, leży. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Dobra, leżą, leżą wszyscy.
No to jest jeszcze jeden typek w domku.
Dobra, czekaj, ja się leczę potkami, ja zaraz ci rzucę dwie.
O, on ma pompę wolną. Leży.
Ej, pompa jest.
Typek.
Chodź, pompę. Ja ci przyniosę pompę nową.
Minus 27, 1. On ma po kawie? Minus 63 po kawie. Jeszcze nie zdejmę mu tego kewa.
Dobra, esman. Typy, typy, typy. Typy przed tobą.
I ma loła jeden. Jeden ma strasznego loła. A jeden to Paneiro.
Tam, dobra. Obok. <laughs> Strzelałem do ściany.
Tu jest jeden, on jest bombikiem takim. Tutaj za tym krzakiem. Ma balona.
Dobra, leży, leży.
Nice. Dlaczego ten typek tam? No maloła, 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 dawaj go.
Czekaj, bo są krzaki.
Leży, leży, leży.
Dobra, leży, leży. Ej, Esman, chodź, bo ja ci przyniosłem pompę.
O!
Pompę ci przyniosłem, za plecami, dobra.
Ja mam, ja mam, ja mam.
Ja osłaniam.
O, tam zero. O, plecy, plecy.
O, biją nas. Nie mam maców.
Nie masz maców. Kryj się za ścianą. Aj.
Nie ten przycisk. <laughs> Przycelowałem.
Ale dostałem lasera w ogóle. On ma loła chyba. No właśnie.
Aj, dobra gra. Przed nami typy. Typy przed nami. Typy przed nami.
Widzę, widzę. Minus 100. Ten co robi w ogóle. Triple rampy jakieś.
Jeden nie żyje.
Leży? Dobra, nice.
Dobra, zabici. Tylko tam trapą mi postawił ten mój wariat. O, ej, typy, typy, typy. Typy tam przed nami. Ziomeczki.
Jakieś z kulkami chyba.
Ja w ogóle matsów nie mam, esman, matsów. O, kulkarze, kulkarze, dobra.
Ponieważ nas.
Niszczymy kulkę. Drugą też, drugą też, od razu. Żeby nie mieli. Dobra. Teraz nam nie ucieknął. Nie, znowu źle kliknąłem.
Drugą stroną. Po kawie, po kawie.
Źle kliknąłem.
Jeden po kawie. Ej, uciekają, uciekają oni.
Uciekają przed nami. Oni chyba też jakieś challenge robią. Nie zabij nikogo w grze challenge.
Ej, po headzie jeden. Ej, ten koleś ma 100 kewa i ucieka.
Dobra, jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Ej, z pleców typek jakiś. Leży? Ej, poczekajmy.
Nie wiem, a jednego załatwiłem, ale on chyba wyszedł z gry. A drugi to nie wiem, bo tam chyba jest dalej, nie?
Rozwalam im kulkę.
Czy jak? Nie wiem.
Nie wiem. Zrobić dwóch?
Nie ogarniam. Nie, jednego zabiłem. Drugi jest, drugi nadal jest, drugi nadal jest.
Typek, no.
Uwaga, bo tu jakiś kozak leży.
RPG ma, RPG.
Uuu, dostał 170.
Biało ma, biało. Dobra, nie żyje.
Dobrze. I kolejni.
Kolejni? O, to super giera.
Kolejny jakiś bambik. Skin bambika, ale nie wiem.
Dobra, widzę.
Dwóch jest. Minus 36?
Minus 30.
Za drzewem się chowa. Minus 36?
Dobra, widzę.
On z pompy do ciebie strzela.
Podjeżdżam ich na blisko, podjeżdżam ich na blisko.
On z pompy do ciebie strzela, to jest jakiś bambik.
Ucieka przed nami, ucieka.
Leży. Leży jeden. Dawaj go.
No ale to się trudno gra na tych ustawieniach. Dobra, z kilofa go jadę. Dobra, elo, typie.
Dobra. Minus 24 po życiu. I tam po lewej po życiu, jest po lewej.
Dobra, ty. Jeden ląduje na górce. To jakiegoś innego.
A jeden jest...
Ja nie mogę strzelać tak, to jest straszne. Dobra. Co? Co to było?
Sprayuj tam, sprayuj. Minus 24.
Dobra, ej, dostał z łuku za 100, dostał z łuku za 100.
Leży.
Ej, teraz ja zabiłem z łuku z 240 metrów.
Nie, tego dobiłeś tego typa.
Co się dzieje? A no, dobiłem, dobra, ale i tak jestem z siebie dumny. Ej, tam jeszcze jest. Skąd to było?
Tam po lewej jest jakiś typek.
Strzeliłem jeszcze.
Ej, chodź tam szpadem lecą.
Uważaj, strzela w nas, przynajmniej próbuje.
Ła. Tam. Ła.
Dostałeś shota. Dzięki, że mnie zabudowałeś.
Sorry. <laughs>
Teamwork, panowie, teamwork. To jeszcze.
Tu jest jeden, ten typy tam są, widzisz?
Widzę, widzę.
Prawej. Jeden wyszedł chyba.
No, wyszedł, wyszedł, otworzyli boksa.
Leży?
Leży?
Tak leży. Minus 260.
Leczą się. To teraz ja mogę lanco postawić.
Ła. Ła. Dobra, ja się leczę ogniskiem.
Dobra, a ja lanco stawiam.
Dawaj. I podjeżdżaj jak chcesz. Nie wiem, czy chcesz. Nie podjeżdżaj może, nie wiem. A ja się muszę leczyć.
No to luz, luz, ty się tam lecz. Oni już się w miarę podnieśli chyba. Nie, no podnieśli się, jeden się leczy. Dobra, jednego zabiłem, a drugi ma 30 HP.
6. Położyć.
Dobra, elo.
Ktoś leci.
Dobra, idę, pomagam.
Będą się bili. Chyba, nie wiem. Ja bym tutaj zajął high grounda.
No dobra, dawaj.
Tutaj.
Gdzie są? O, tam są, tam są!
A drugi...
Kurde! Nie ten przycisk.
Żeby...
Nie ten przycisk, przepraszam.
Jeszcze teraz bombę.
Dostałem. Dostałem mocno z górki.
A, zaraz rozwalam.
Dobra, już, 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 już.
Dobra.
Ja idę się leczyć na dół.
Oni tak wychylają strasznie głupio. Dostał w głowę!
No znowu nie ten przycisk! Ja nie mogę z tą grą.
Ej, może go kolaps taki trochę. Poleciałeś? Poleciałeś? Dobra, idę do ciebie. Są.
Leżą, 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 leżą.
Leżą, leżą.
Leżą.
No dobra, dawaj tutaj. Ej, pod tobą są jeszcze, pod tobą. Ten.
Pode mną.
No, masz jakieś lance, to musisz lancem do mnie.
Mam launchpada, no.
No to dawaj do mnie.
Uciekam.
I sobie budujemy tutaj bazę.
Że ja mam mało, masz coś do leczenia?
Mamy potki małe. I chyba jakieś ognisko.
Ja mam też poty małe, to ten.
Ej, czekaj.
Ja się leczę.
Ej, dobra, chodź tutaj. Małe potki dla ciebie, małe potki rzuciłem. Rzuciłem małe potki.
Ja mam.
Gdzie są? Zaznacz, zaznacz, zaznacz.
Tutaj, strzelam do nich. Uważaj, granatnik. Podjeżdżaj, nie podjeżdżaj, nie, nie podjeżdżaj. Tak, do góry.
Ja ci daję je czas, żebyś ty się mógł uleczyć.
Leży jeden.
Ej, dobra, jeden się leczy, jeden się leczy u mnie. Ej, dobra, zabił mnie. Zabił mnie, dobija, dobić będzie chciał. Dobra, szybko, szybko, szybko. Chcę dobić. Robisz to, robisz. Robisz to, Esman. Wszystko w twoich rękach. Dobij, dobij, albo nie. Albo nie, dobra.
Mam 6 HP.
Wierzymy w ciebie. Ognisko możesz sobie postawić szybko.
Mogę, nie mam, nie mam.
Możesz dobić jego przez kumpla. Się położył. Dawaj na strefę, dawaj na strefę go. Dostał, dostał. Minus 70 ma. Może AWP możesz go spróbować. Albo najpierw strefa, najpierw strefa.
Nie.
Dobra, spadł na dół, spadł na dół. Tak! Dobra!
9 fragmentów.
GG!
Patrz na to.
14 fragów na takich ustawieniach, żeby nie było, że to jest fake, nie? Od razu pokazuję, że to nie jest fake. Cały czas tak... Ja ze Esmanem cały czas tak mieliśmy. Jakby ktoś
To jest takie.
nam nie wierzył.
Chociaż to w ogóle ja raz strzeliłem, jak chciałem przycelować, to strzeliłem. <laughs> Tam jak chciałem ten, jak strzeliłem bezsensownie, to tam chciałem przycelować. Żeby strzelić mu ładnego heada, ale wiesz.
No, niestety. Dziękujemy wam wszystkim za oglądanie. Jeżeli film, czy tam challenge ci się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteś tutaj nowy, możesz zostawić suba na kanale. Ze mną był Esman.
No, siema, siema.
Linka do jego kanału zostawię wam w opisie. No, siema!